Witam serdecznie. Um, tu właśnie mamy podłączony ten falownik od Volta. Volt Polska. Pięknie działa, zobaczcie, prawie pięć amper, sto siedemdziesiąt dziewięć woltów. Tutaj wszystko śmiga. E, tutaj można przełączyć e, na M P P T, bo tu jest, są dwie funkcje, albo zapewnia stałe napięcie, albo zapewnia stały prąd. I różnica, szczerze powiem, że żadna, bo przy czy jedno, czy drugie ustawienie jest, to napięcie i tak leci na łeb, na szyję, e, przy słabym słońcu i, i tak załącza, załącza napięcie na to wyjście. Więc ta funkcja tak średnio działa. E, super, zadowolony jestem póki co. Wodę nagrzało szybciutko. Pełny baniak, tam sto litrów, cztery godziny. No ale słonecznie jest, ładnie. I to wszystko jest tu niepotrzebne praktycznie rzecz biorąc. Wszystkie potrzebne zabezpieczenia są w falowniku, jedno i drugie. Zabezpieczenie tu przepięciowe, wiadomo, do fotowoltaiki trzeba mieć, do paneli. A to teoretycznie można wyrzucić. Oryginalnie to było przygotowane pod Easana, pod taki falownik, więc dlatego tamte zabezpieczenia są. No ale tu było za dużo kłopotu z tym, baterie i inne rzeczy, więc zostało, został założony ten falownik, żeby uprościć to wszystko. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, hej.